Dziś chciałabym opowiedzieć Wam o fascynującym procesie, jakim jest projektowanie uśmiechu. To niezwykła dziedzina, która łączy stomatologię, estetykę i technologię, aby stworzyć dla pacjenta uśmiech idealnie dopasowany do jego twarzy, charakteru i potrzeb. Projektowanie uśmiechu to proces analizy i planowania estetyki uśmiechu w oparciu o indywidualne cechy pacjenta. Naszym celem jest nie tylko uzyskanie zdrowych zębów, ale także harmonii między zębami, twarzą i osobowością pacjenta. Wszystko zaczyna się od rozmowy z pacjentem. Omawiamy jego oczekiwania, potrzeby i wizję wymarzonego uśmiechu. Następnie przeprowadzamy analizę fotograficzną, wykonujemy zdjęcia twarzy i uśmiechu pod różnymi kątami oraz analizujemy stan uzębienia. Jeśli zastanawiasz się nad metamorfozą swojego uśmiechu, zapraszam na konsultację. Razem możemy zaprojektować uśmiech, który będzie nie tylko piękny, ale przede wszystkim Twój.